Szanowna Pani Elizo, chciałem tylko, znaczy może najpierw się przedstawię. Nazywam się Zbyszek Swirski, mieszkam w Wielkiej Brytanii, jestem Pani sponsorem, doceniam Pani pracę w czasach PiSu. Natomiast ostatnie Pani posty od paru miesięcy budzą moje takie oburzenie, że przestałem je praktycznie rzecz biorąc oglądać. Ja rozumiem Pani rozżalenie, że świat nie jest taki, jaki Pani by chciała. Też żałuję. Natomiast to, co Pani mówi ostatnio, jeszcze przed wyborami, po prostu woła o pomstę do nieba. Wbrew temu, co się Pani wydaje, jest Pani jedną z osób, które przyczyniły się do przegranej Rafała Trzaskowskiego w ostatnich wyborach. Oczywiście nie dlatego, że Pani lubi PiS, bo wiem, że Pani nienawidzi PiSu, ale dlatego, że Pani ciągle krytykuje to, co jest. Ja wiem, że to wydaje się takie szlachetne, że Pani chce krytykować, bo robią błędy, według Pani oczywiście, bo powinno być inaczej. Ale niestety Pani krytykuje tę władzę za to, czego ona nie jest w stanie zrobić, bo jej na to nie pozwala ani prawo, ani zasady, ani po prostu fizyczne możliwości. Chciałem Pani przypomnieć, że Koalicja Obywatelska nie wygrała wyborów 15 października. Ma trzech koalicjantów, którzy kładą kłody pod nogi, co zresztą Pani sama przyznaje, bo mówi Pani o Hołowni, <clears throat> czy również czasem o Lewicy. Natomiast oczekuje Pani, że oni zrobią coś, do czego jest potrzebna większość nie tyle sejmowa, po prostu prosta, razem z koalicjantami, które już nie mają, no bo jeden koalicjant się nie zgadza na jedno, drugi na drugie, no wiadomo, problem koalicji, ale oczekuje Pani, że oni zrobią coś, do czego powinni byli mieć większość konstytucyjną. Czyli na przykład rozwiążą problem Sądu Najwyższego, czy problem Trybunału Konstytucyjnego. Wielokrotnie Pani powtarzała w swoich programach, że PiS powinien był zostać zdelegalizowany. Znaczy na moje poczucie, na moje generalnie rzecz biorąc odbieranie PiSu, tak, ja się zgadzam z tym. Tyle, że A, jest to niemożliwe, B, jest to askuteczne. Zajmijmy się A. Jest to niemożliwe, dlatego że zgodnie z polskim prawem, żeby zdelegalizować jakąkolwiek partię, to no, musi to zrobić Sąd Najwyższy, czyli prezes Manowska, a po drugie musi o tym orzec Trybunał Konstytucyjny, czyli wówczas ta kucharka, a teraz Święczkowski, prawda? Więc wiadomo, że oni tego nie zrobią. Ale ma pani pretensje do Tuska, a nie do nich, prawda? Znaczy, no bo to Tusk powinien jakimś cudem orzec nielegalność PiSu. Znaczy, rozumiem, że według pani należałoby Trybunał Konstytucyjny rozpędzić, no wysłać tam, nie wiem, wozy pancerne albo tam policję, nie wiem, nieważne, i ich rozpędzić. No tyle jest ten drobny problem, że wtedy byśmy już stracili nie tylko KPO, ale w ogóle poszanowanie w całej Europie, no bo Rozpędzanie ciała konstytucyjnego, nieważne jak ono działa, nieważne, że zostali wybrani bez sensu ludzie, nielegalnie i tak dalej, i tak dalej, nadal nie jest akceptowane przez cywilizowane kraje. No, więc generalnie rzecz biorąc w skrócie, Koalicja Obywatelska tego nie jest w stanie zrobić, nawet nasyłając policję na Trybunał Konstytucyjny, czy rozwalając. Ja rozumiem taki zamach stanu, jak za czasów marszałka Piłsudskiego by się pani marzył, no tyle, że to jakby to nie jest chyba coś, co należałoby akceptować, bo jednak ja nie jestem zwolennikiem sanacji i tego, co się wydarzyło po zamachu majowym. Ale B, to jest przede wszystkim askuteczne, bo co z tego, że zlikwidujemy partię o nazwie Prawo i Sprawiedliwość? Następnego dnia zawiąże się partia o nazwie Sprawiedliwość i Prawda i Prawo. Może, prawda? Do którego wstąpią dokładnie ci sami ludzie. Dokładnie ci sami ludzie będą ją wspierali, a poza wielkim szumem w mediach, czy pseudomediach jak Republika, nic się nie zmieni. No. Zamiast skrótu PiS będzie SIP albo cokolwiek innego i już. I nic się nie zmieni. Ale wali pani, że w ten rząd, że poparcie dla Nawrockiego jest dlatego, że nie rozwiązano PiS. Więc chciałbym, żeby pani sobie uświadomiła, że gdyby rozwiązano PiS, co jak mówię jest niemożliwe, ale gdyby rozwiązano PiS, to poparcie dla Nawrockiego byłoby jeszcze większe. Dlatego, że wtedy to byłby biedny, skrzywdzony człowiek, którego ta władza prześladuje. Nie rozumie pani jednej podstawowej rzeczy, że w Polsce my chcemy, znaczy przynajmniej ja chcę, ale zakładam, że pani też, chcemy mieć demokrację. Demokracja to jest rząd ludu. To jest dosłownie słowo. To słowo to oznacza. Czyli, że lud decyduje o tym, jak będą wyglądały rządy, co będzie się działo, kto będzie cokolwiek podejmował. Ten lud dwa razy wybrał Dudę, dwa razy wybrał PiS, a jakimś cudem udało się lekko, podkreślam, lekko wygrać z PiS-em 15 października 2023 roku. Ten lud wybrał Nawrockiego. Znaczy ja wiem, że być może jakbyśmy przeliczyli wszystkie głosy, to być może by się okazało, że nie wygrał Nawrockiego, że być może to były skręcone wybory, nie wiemy tego, ale nie zmienia to faktu, że 10 milionów ludzi, plus minus kilkaset tysięcy, głosowało na Nawrockiego. I Cały czas nie widzi pani tego, że te 10 milionów ludzi, którzy głosowali na Nawrockiego, plus 8 milionów, które olało te wybory i miało w dupie, czy będzie Nawrocki, czy Trzaskowski, zdecydowali o tym, to jest prawie 2/3 Polski, zdecydowali o tym, że im nie przeszkadza Nawrocki jako prezydent. Mnie to szokuje. Ja uważam, że wybranie przestępcy, sutenera i coś tam jeszcze jest straszne. Ale tych ludzi trzeba przekonać. Do tych ludzi trzeba się odezwać i z nimi rozmawiać. Natomiast jedyne, co pani robi ostatnio, to jest atakowanie naszej, przynajmniej mojej władzy. Znaczy ludzi, których ja wybrałem. Atakowanie za to, że nie łamią prawa, za to, że nie ścigają odpowiednio szybko. Więc to jest drugi zarzut, który pani ma. To jest taki, że nieodpowiednio szybko są karani przestępcy z PiS-u. Żeby nie było wątpliwości, mamy identyczne poglądy co do tego, że ci ludzie kradli, że ci ludzie byli złodziejami, byli oszustami, powinni siedzieć. Tak. Tyle, że do 6 sierpnia prezydentem będzie Duda, a Duda zgodnie z orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego uważa, że może uniewinnić kogoś, łaskawić, przepraszam, łaskawić kogoś na każdym etapie postępowania. No więc jakby to tak dość nierealne, żeby to zrobić. Ale jest ważniejsza sprawa. Te problemy, które pani podkreśla, znaczy ci ludzie, którzy kradli, Morawiecki, Ziobro, tam wszyscy inni, ci ludzie, jak to powiedzieć, robili sztuczki, żeby robić to na ile się da zgodnie z prawem. No wiadomo, że prawo jest dość skomplikowane i nie jest łatwe. Teraz my, znaczy Bodnar, prokuratura, musi znaleźć takie dowody, które utrzymają się przed niezależnym sądem. Bo zakładam, że pani nie chce, żeby sądy były podporządkowane partii, jakiejkolwiek partii, i żeby sądy decydowały tak, jak chce ja, pani, Tusk, wszystko jedno, prawda? Sądy muszą mieć dowody. Dowody w takich sprawach zbiera się latami. Niech pani rozejrzy się po Europie Zachodniej, gdzie ścigano różnych ludzi za różne przekręty. Ci ludzie też im trzeba było zebrać dowody. I to wszędzie, trwało latami. Po prostu, bo to zajmuje czas. Kiedyś prokurator Korneluk odpowiedział na pytanie w jakimś wywiadzie, ilu ludziom ufa w prokuraturze. Powiedział 200-300.
W tej chwili jest prowadzonych około 800 spraw przeciwko PiS-owi, przeciwko ludziom z PiS-u. Czyli każdy z tych adwokatów, każdy z tych prokuratorów, o których on mówił, że są godni zaufania, ma jakieś 4 sprawy. W którymś z takich danych powiedziano, że zebrano 12 tysięcy stron jakichś tam akt w jakiejś jednej drobnej sprawie. Napisanie 12 tysięcy stron akt zajmuje parę miesięcy. Po prostu czyste napisanie. Ja już nie mówię o czasie na przesłuchania, na czasie na przeczytanie, na jakieś inne rzeczy. <clears throat> Tych spraw nie daje się załatwić w 1,5 roku. Po prostu. Więc walenie, znaczy oczywiście być może koalicja zrobiła błąd, powinna spektakularnie znaleźć jakąś prostą sprawę i na przykład komendanta Granatnika szybko postawić przed sądem, żeby było dużo szumu. No, znaczy rozumiem, że chodzi pani o akty PR-owe, no ale nie o naprawdę rozliczenie. Rozliczenie PiS-u nie sądzę, żeby się udało do końca tej kadencji. Po prostu dlatego, że takie sprawy trwają. Ja pamiętam jakąś sprawę z którymś z polityków Unii Demokratycznej, którego postawiono przed Trybunałem Sądu i jego sprawa zakończyła się po 11 latach. Znaczy tyle trwają w Polsce procesy sądowe. To zarzut, że ta koalicja powinna się, nie wiem, wsadzić do pierdla wszystkich tych, których my, pani, ja, pani patroni, inni niż ja, uważamy za przestępców, nie oznacza, że im jesteśmy w stanie to udowodnić. Więcej, nie jesteśmy w stanie tego udowodnić przed sądem europejskim, bo jeżeli nawet by dzisiaj padła, taki, nie wiem, prokuratura by oskarżyła gościa i nasz sąd, nie lubię tego, no ale powiedzmy, że sprzyjający nam, zdecydowałby, że on jest winny. Oczywiście on by złożył apelację, trzeba byłoby znaleźć następny posłuszny sąd, który by go skazał, prawda? Jakimś cudem uniknąć ułaskawienia przez prezydenta. No i co on następnie robi? Zwraca się do Trybunału Praw Człowieka w Unii Europejskiej. A ten Trybunał orzeka, że dowody były niewystarczające. I co wtedy? Wtedy jest jeszcze gorszy syf. Wtedy jest jeszcze gorzej, bo oni chodzą w aureoli niewinnych. A co jeśli sąd polski uniewinni, bo dowody nie były wystarczające? Wtedy jest syf, bo nie możemy jeszcze raz za tą samą sprawę oskarżyć człowieka, no bo to jest, wiadomo, nielegalne. Więc zamiast mieć pretensje do prokuratury, to należy tłumaczyć. Pani ma olbrzymi wpływ na ludzi. Pani słuchają tysiące ludzi, dziesiątki tysięcy, nie wiem, dużo ludzi. Prawda? Znaczy na pewno dziesiątki tysięcy, bo sponsorów ma pani sporo.
I to pani powinna im tłumaczyć, że nie można mieć nierealnych oczekiwań. Bo jak się ma nierealne oczekiwania, to się zawsze spotyka z zawodem. Ja równie dobrze mogłaby pani mieć pretensje do tego rządu, że nie wysłał rakiety na Marsa. No bo dlaczego nie wysłał? Byłoby to spektakularne, PR-owe, Polacy by się zachwycali. Albo mieć pretensje do tego rządu, że polska drużyna piłkarska gra jak gra. To znaczy, no gra do dupy, no wszyscy to wiemy, prawda? No ale rząd tego nie zmieni. Rząd ma swoje możliwości. Teraz pytanie, co z tym można zrobić? I kto jest winny? Znaczy to wiem, że to brzydko brzmi, ale winni jesteśmy my. Pani, ja, koledzy moi, pani koledzy, pani rodzina, nasi przyjaciele, ci, którzy albo nie poszli na wybory, 8 milionów przypominam, ostatnich prezydenckich, jakieś chyba 6,5 miliona w wyborach 15 października 2023, albo głosowali, no jak głosowali. Te 20% od Zandberga, te 20, te ileś tam naście procent od Hołowni. Znaczy to się zbiera, prawda? Tak, to my, naród, jesteśmy winni. To my, społeczeństwo, jesteśmy winni. I to nas, oczywiście nie panią, nie mnie, należy przekonywać do głosowania. Ale dzisiaj przeczytam coś gorszego, niż do tej pory pani pisała. Dzisiaj pani napisała, że ten rząd to są niedorajdy i dlatego pani już więcej nie będzie na nich głosowała. To znaczy co? Będzie pani głosowała na PiS czy na Konfederację? No bo innego wyjścia nie ma. Innej możliwości nie ma. Dzisiaj zadałem czatowi GPT pytanie. Czym się różni pospolite ruszenie od regularnej armii? Bo my jesteśmy pospolitym ruszeniem. My, każdy z nas tam coś uważa, każdy jest głęboko przekonany o swojej racji, pani też. Każdy ględzi jakieś głupoty, no bo wszyscy jesteśmy omylni. Oni są armią. Jest dowódca, wykonuje polecenia, wydaje polecenia i wyborcy ich słuchają. I koniec. Nie ma więcej dyskusji. Prawda? To jest, tak działa armia. A mamy wojnę o demokrację. I zapytam się czata, jakie są szanse, żeby pospolite ruszenie pokonało regularną armię. Odpowiedział, że generalnie rzecz biorąc prawie nie ma takich przypadków.
Generalnie podał, że no, są jakieś tam przypadki, kiedy pospolite ruszenie tam w Stanach Zjednoczonych, jakieś tam ktoś pokonał armię brytyjską, ale generalnie proporcje w sile muszą być 5 do 1, no 2 do 1 przy sprzyjających okolicznościach. Czyli przy takim podejściu właśnie pospolitego ruszenia musielibyśmy mieć tak z 80% poparcia w społeczeństwie. Nie mamy. A o tym poparciu w społeczeństwie decyduje między innymi pani. Bo pani mówi do dziesiątków tysięcy ludzi. To pani jest zadanie, żeby im tłumaczyć, dlaczego Bodnar, Siemoniak, Tusk nie są w stanie zrobić tego, co pani by chciała, żeby się działo. Bo to, co pani, no w skrócie można powiedzieć, przepraszam za anglicyzm, ale to jest taki wishful thinking. Pani by chciała, żeby świat wyglądał inaczej, ale świat nie wygląda inaczej. Świat wygląda tak, jak wygląda. I z tym należy się pogodzić i w tym zakresie należy działać. Tak jak powiedziałem na początku, jestem pani sponsorem. Opłacam panią do października jeszcze, bo zapłaciłem z góry, bo uważam, że była pani bardzo ciekawą dziennikarką, bo z dużą przyjemnością słuchałem pani. Tak na marginesie, ja technicznie rzecz biorąc też jestem dziennikarzem. Znaczy nie występowałem nigdy przed kamerą, dlatego przepraszam za jakość tego nagrania. <clears throat> Ale zajmuję się dziennikarstwem. Mam nawet legitymację polskiego dziennikarza i międzynarodowej. Ale pani jako dziennikarka ma odpowiedzialność, która jest dużo większa niż przeciętnego człowieka. Panią lubią tysiące ludzi. Panią słuchają dziesiątki tysięcy ludzi. I pani powinna tłumaczyć i pomagać tej władzy. Natomiast to, co pani pisze, to jest to, że pani się na tą władzę już więcej nie zagłosuje. Że ta władza jest zła. Jedynym, jedynym skutkiem tego jest to, że PiS zyskał przewagę. Właśnie po pani dzisiejszym poście na X-ie. I właśnie ten post spowodował, że postanowiłem zrobić to nagranie. Może do dupy, przepraszam. Nie umiem występować przed kamerą. I dlatego, jeżeli pani nie zmieni swojego postępowania, to oczywiście ja się wycofam z Patronite, bo, znaczy nie z Patronite w ogóle, tylko z Patronite, ze sponsorowania pani, bo staje się pani większym szkodnikiem dla tej koalicji niż byłaby pani szkodnikiem dla PiSu. A to jest przykre. A ja nie wesprę nikogo, kto pośrednio lub bezpośrednio popiera PiS. Mam nadzieję, że jasno przedstawiłem swoje argumenty. Może jeszcze wytłumaczę, dlaczego to nagranie. Dlatego, że parokrotnie pisałem na Facebooku, na tej grupie utajnionej, znaczy prywatnej, <clears throat> dla pani patronów. Ani razu pani nie odpowiedziała.
Jak w swoim czasie, no, napisałem też parę razy na X-ie do pani, ani razu pani nie odpowiedziała. A ani X, ani Facebook nie zapewniają możliwości dłuższego tekstu, dłuższej wypowiedzi. No, ile można powiedzieć w jednym czy dwóch paragrafach. I dlatego postanowiłem nagrać to wideo. Nie wiem, czy pani je obejrzy, bo podejrzewam, że nie, ale może obejrzą pani znajomi, a może obejrzą jacyś inni patroni, może oni zasugerują, żeby pani to obejrzała, może się dowiem, że jestem idiotą. Znaczy, generalnie codziennie dowiaduję się, że jestem... Nie sposób tego powiedzieć bez omijania brzydkich wyrazów, bo generalnie rzecz biorąc na co dzień walczę z rasizmem na X-ie, z kretynami z konfy, z debilami, którzy mi mówią, jak w tymże UK, w którym mieszkam, tutaj dookoła, jest tragicznie i źle, jak to czarni zabijają, gwałcą i tak dalej, i tak dalej. I no, średnio skuteczna jest ta moja walka, bo ludzie, którzy w coś wierzą, no to wierzą, no, fakty nie mają dla nich znaczenia. Ale chętnie odbędę taką dyskusję zresztą na każdy temat. Byłbym bardzo, bardzo zadowolony, gdyby pani się odniosła do tego wideo w swoim następnym nagraniu. A jeszcze bardziej, gdyby pani zechciała się odezwać do mnie i przeprowadzić polemikę, bo jestem głęboko przekonany, że na każdy pani argument krytykujący obecną koalicję i obecne rządy, a w szczególności Donalda Tuska, czy Bodnara, czy Siemoniaka, będę potrafił pani podać bardzo silne argumenty przeciwko temu, co pani mówi, bo uważam, że mówi pani niesprawiedliwie i nieuczciwie w stosunku do nich. No i to byłoby na tyle. Dziękuję bardzo.